ma? No. Jesteśmy pod Gorzko Gorzko gosz. <gorski> Widać coś w ogóle z tym... O, widać, nie. widać, widać! Nie, Jestem, widzę jak ktoś się spierdolił. Jestem przebrany za co? <gorski> za to? <co? gorski> za Karlat tenu Kindes! A to jest Joker! A ja Joker! I idziemy ruchać jakiś przypał na mieście. Co nie? Kurwa, rozpierdalamy ich. O O kurwa, stajdę. O kurwa, przejdę. To Zajmij ty strój kolego. Yes, Nie, że To kto? To kto? Żej Stoimy derulo. Stoimy po darmowe szaty, jest tylko 100 osób przed nami. Stoimy kurwa po żabko i to jest możliwe. To jest możliwe. Na, nagraj, nagraj, żeby mi uwierzyli, kurwa. Stoimy po żabko i to jest możliwe, kurwa.

Związki! Polsko! Porywają mnie! Uciekaj! Polsko! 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 Ej, dzisiaj oglądaję filmik. Eh, kariera. Kariera. Tak era bomba. jest dobrze! jest dobrze!

serde. Odezwij się do nas. Czekamy. Dalej. Czekamy dalej na no dobre. Jak sobie ja nie chcesz nagrać z nami, ty, to to nagramy z Rychem peją, kurwa, bo szczegiel. Nie, no, dobrak. bez przesady, kurwa. No, pyszne ja, ja, ja mogę to powiedzieć głośno.